W Świnoujściu zakończyła się akcja Test Kompetencji Cyfrowych dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Uczniowie musieli rozwiązać test, który określał m.in. wiedzę na temat cyberbezpieczeństwa i mediów społecznościowych. Test organizuje Związek Cyfrowa Polska, organizacja zrzeszająca firmy z branży cyfrowej. W poniedziałek 1 grudnia poznaliśmy nazwiska uczniów z najlepszymi wynikami.
ITFS test to jest test umiejętności praktycznych cyfrowych. Badamy nie wiedzę ucznia, czego nauczy się na informatyki, ale właśnie na ile potrafi tą wiedzę wykorzystać w praktyce, w obsłudze często prozaicznych, codziennych narzędzi, jak choćby nawigacja, jak wyszukiwarka internetowa, jak media społecznościowe, bo sprawdzamy też, na ile uczniowie potrafią efektywnie, mądrze korzystać z mediów społecznościowych, na ile potrafią wyszukiwać te informacje, na ile znają zasady cyberbezpieczeństwa, jeśli chodzi o zabezpieczenie swojego konta mailowego hasłami, na ile potrafią odnaleźć się w pewnych sytuacjach internetowych, które zwracamy uwagę i jak zachowują się wówczas, gdy mają jakiś komunikat, wyświetla im się, jak mogą znaleźć informacje, wiedzę w sieci, więc test jest bardzo, bardzo praktyczny.
My jeszcze jesteśmy z tego pokolenia, kiedy żyliśmy bez telefonów, kiedy w ogóle nie wierzyliśmy w to, że ten telefon będzie odgrywał tak istotną rolę w naszym życiu. Przeszliśmy przez komputery stacjonarne, takie wielkie kobyły. One się zmniejszały, zmniejszały, aż w końcu doszły do takich technologii, które dzisiaj możemy mieć we własnych telefonach i nikt już sobie nawet nie wyobraża życia bez tego podręcznego urządzenia, ale przede wszystkim od możliwości, które daje nam dzisiaj rozwój tych technologii informatycznych, tak?
Łącznie w teście w świnoujskich szkołach wzięło udział ponad 1000 uczniów. Do najlepszych powędrowały nagrody ufundowane przez firmy z branży technologicznej.
Ogromne gratulacje.
Dodatkowo nagrody za najwyższą frekwencję otrzymały szkoły Szkoła Podstawowa nr 6 oraz Liceum Ogólnokształcące imienia Mieszka I. Co ciekawe, o ile uczniowie mają sporą wiedzę na temat cyberbezpieczeństwa, to gorzej u nich z wiedzą na temat mediów społecznościowych.
Test przynosi nam kilka niespodzianek, i pozytywnych, i negatywnych. Pozytywną niespodzianką jest na pewno poziom wiedzy i wyniki w zakresie cyberbezpieczeństwa. Tu polscy uczniowie są absolutnie rewelacją. Od początku co roku utrzymujemy palmę pierwszeństwa. Natomiast co roku niestety, ale niezadowalające wyniki odnotowujemy w zakresie obsługi narzędzi biurowych cyfrowych oraz to, co nas szczególnie zaskakuje, to jest obsługa mediów społecznościowych. Tutaj pomimo, że młodzi ludzie właściwie niemalże rodzą się z telefonem w ręku, ta wiedza jest mało efektywna, mało praktyczna Polega bardziej na oglądaniu niż na wiedzy, w jaki sposób weryfikować choćby content, który młody człowiek znajduje w sieci. To, co ważne, z roku na rok wyniki poprawiają się, więc jest ta perspektywa rozwojowa bardzo wyraźna. Widać, że działania, które i rząd, i samorządy podejmują w zakresie cyfrowej transformacji szkół, przynosi efekty.
Łącznie w całym kraju do testu kompetencji cyfrowych podeszło blisko 80 tysięcy uczniów.